Więc moją ulubioną formacją, jak pewnie wiecie, jest cztery trzy trzy, więc wybiorę cztery trzy trzy ofensywnie. No więc tutaj jest David Silva, Cristiano Ronaldo, Nani, Messi, Smolnikow. No ale jak pewnie wiecie, wezmę Messiego. Więc kolejnym wyborem będzie... Będzie, będzie... Hmm, chyba Suarez. No tak myślałem sobie pięć sekund i jednak Bale. To teraz L S. No i to będzie oczywiście Cristiano Ronaldo. No to teraz P S i na P S znajdzie się Di Maria chyba. No więc chyba wybiorę Di Maria, no i właśnie tak się stanie. Teraz S P D, S P, przepraszam, Iniesta, Toty. Kolejny S P będzie to Koke. Teraz środkowy obrońca będzie to, kurczę, kto? Będzie to chyba Victor Ruiz. No jednak wybiorę Pepe. Kolejny środkowy obrońca. Aha. Będzie to Waston. Chyba tak to się wypowiada. Teraz prawy obrońca. Kurczę, kto to może być? Koke? Dobra, Koke. No nie ma tu zbyt dużego wyboru, więc wezmę tego Orbana. Teraz Keylor Navas w Totsie. No albo i nie. Kurczę, z jakiejś ligi ten koleś? Z M L S. Dobra, Buffona wezmę. Teraz ławka rezerwowych, bramkarz Petr Czech. Kolejny zawodnik jest to Filipe Luis. No i kolejny zawodnik jest to chyba Hector. No więc ja powiedziałem, który Hector, ale to jest ten Toc. Dobra, kolejny. Alexis Vidal. To teraz chyba sa... Vitolo jest. Tak, wezmę Vitolo, chyba Vitolo. No więc wybiorę teraz Martineza, nie wiem dlaczego, ale go wybiorę. No i kolejny zawodnik jest to Ozil, Neymar, Shaqiri, Alaba, Neymar. Po co mi Neymar? Nie wiem, ale przyda się. Dobra, kolejny jest to Mkhitaryan, żartowałem, a tak naprawdę to Mkhitaryan. Chyba już czwarty raz się prosi o wzięcie do składu. O, i teraz tak, już wiem, co zrobić, żeby było sto zgrania.
No więc wezmę tego na niego. Teraz Ronaldo. Yy, jaki Ronaldo, jak już mam. Jezu, no nie ma tu nikogo. Dobra, wezmę najwyższy overall. I proszę Państwa, jest to Royce! Brawa dla niego! No więc tak się prezentuje ten draft. No, no nie narzekam na, na tych piłkarzy, lecz, mogło, lecz mogłaby być lepsza obrona. Ale dobra, ja się teraz zabieram za mecze i już niedługo pojawi się mecz finałowy, yy, w którym zagram o finał, jeżeli dojdę do niego, ale powinienem dojść. I na pewno się pojawiło też, pojawi się w tym też yy, otwieranie paczek. Więc to by było na tyle. Cześć, siemanko. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę i subskrypcję.